Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj otrzymałem taką wiadomość, to jest bardzo późno, bo będę dokładnie przeczytam. Kochani, tylko do dzisiaj, 1 grudnia 2022 roku, do północy można wysłać sprzeciw w sprawie agendy 2030. Jeżeli sprawdzi się czarny scenariusz i jej założenia zostaną przyjęte, to od połowy 2023 roku zacznie się ich wdrażanie. Zakończy się w 2030 roku. System się zamknie i będziemy żyć według nowych reguł NWO. Pomóżmy tym, którzy próbują nas już teraz budzić. Nauczyciele, prawnicy. I wyraźmy swój sprzeciw. Można anonimowo. Szczegóły, link poniżej. Proszę informację przekazać dalej. Proszę Państwa, no nie podoba mi się po pierwsze, że to jest w ostatniej chwili. To jest raz. To takie na duś, to mi... Z nauczycielami to też jest dziwnie, bo niech mi powiedzą, który nauczyciel tak uczy, żeby dziecko nie musiało mieć korepetycji. No chyba że z WF-u. To jest dwa. A po trzecie, ani anonimowo. Nie ma takiej możliwości, żeby coś było w internecie puszczane anonimowo. W związku z tym ja osobiście wyślę tą sprzeciw, bo nie chciałbym, żeby NWO do końca wlazło mi z kopytami na głowę. Ale niemniej takie działanie mnie denerwują. Jeszcze raz podkreślam, ja to wyślę. Państwo się zastanowicie i nie będę zachęcał, ale bo Państwo musicie przeczytać to, bo musicie być świadomi. Pamiętajcie, że zawsze jest tak, że w internecie nie ma nic anonimowego. Może dla sąsiada, który na okrągło chla i już jest nieprzytomny, to dla niego może być anonimowo, ale dla służb wszystko jest jasne. Łatwo dojść. Pozdrawiam.